Spotkanie miało miejsce na lubawskim rynku. Przed wejściem do ratusza przedstawiciele władz oraz mieszkańcy, a także uczniowie świętowali rocznicę zakończenia wojny.
8 maja, 45 rok, zakończenie II wojny światowej. Dzisiaj świętujemy Dzień Zwycięstwa. 74 lata. Tu i na każdych ziemiach polskich poprzednich świętowali nasi dziadkowie, nasi rodzice obchody tego Dnia Zwycięstwa. My dzisiaj chciałabym, żeby to zagościło do nas, do naszego kalendarza jako taki dzień stałego świętowania właśnie tego dnia odzyskania niepodległości, święta zwycięstwa nad II wojną światową. Cieszmy się każdym dniem wolności, bo wolność nie jest dana na zawsze wszystkim nam. O tą wolność trzeba walczyć. Dzień Zwycięstwa niech będzie też chwilą refleksji, refleksji nad ofiarami II wojny światowej. Według historyków ponad 50 milionów ludzi pochłonęła ta wojna, w tym 6 milionów polskich obywateli. Świętując dzisiejszy dzień, oddajmy cześć i hołd wszystkim poległym w czasie II wojny światowej i wszystkim tym, którzy przeżyli tę II wojnę światową i w ciągu swoich dalszych dni upamiętniali ją i przypominali nam o tragedii tych 6 lat. Ja chciałabym, żebyśmy, pamiętając o tym, wzięli sobie to do serca w codziennym naszym życiu, spotykając się ze znajomymi, z rodziną, żeby pamiętać, że tylko i wyłącznie integracja może nas uchronić przed konfliktami wojennymi. Uczestnictwo w Unii Europejskiej, uczestnictwo w strukturach NATO daje nam ogromną gwarancję, że taki konflikt nie powtórzy się już więcej.
Część oficjalną obchodów zakończył patriotyczny występ przygotowany przez uczniów Zespołu Szkół Publicznych z Lubawki wraz z lubawskimi harcerzami.
Dziewczyna z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.